Tu karciany Lamer. Ostatnie pięć saszetek. Zaczniemy sobie od Iniesty. Będę się starał, żeby nie spalić filmu, bo, tak jak mówiłem w poprzednim, a kręcę sobie te dwa ostatnie naraz. Bateria, jakby padło, no to będzie w dwóch częściach niestety. Moutinho, Corluka, Polak Dudka, Müller i tutaj mamy Claudio Marchisio, Star Player, tego chyba nie mam. A tutaj mamy Mellberga. O, już mi zaczyna migać, także pewnie będzie w dwóch częściach. Na razie pracujemy. Druga saszetka. Eee, przynajmniej żebym drugą zdążył. Wyścig czasem. N, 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 speed, niebezpieczna prędkość. Pepe, Ciolis, Jelawicz, Maggio, specjalna karta, o proszę, Steven Gerrard i Saint Ledger. To chyba będzie tyle. Nie wiem, czy nawet brać się za tą trzecią. No dobra, spróbuję. Mm. O, tak! Master! I to chyba Zlatan? Zlatan! Jej, teraz pewnie mnie urwie, no szlak by to trafił. Kurde, jaka piękna. Mm, palce lizać. Zla... Nie, Zlatan musi być na, na przedzie tamtego pana pożegnamy. Szukamy innych. Uff, Hubschman, Balzaretti, Wijnaldum chyba tak, Granqvist i Brożek. No dobrze, zdążyłem trzecią, robimy czwartą. W czwartej saszetce mamy Krianczar, Rodriguez, Patricio, Walcott, Dunn, nic z braków nie, nie wpada i Rising Star, którego już miałem, Strootman i ostatnia Van der Wiel, Ninis, Royce, Schürrle, nic nie chce wpadać, Rotan i Ibrahimowicz, nas, Ibrahimowicz, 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 Zlatan, magiczny nasz w dwóch kartach. Dobra, zobaczymy, kiedy mnie utnie. Będę do wykończenia baterii gadał. Mm, więc tak, mamy go na masterku. Idealnie, to już mój siódmy master. Jest ich dwadzieścia pięć, więc nie ma się czym podniecać, no ale jest. I mamy też star playera Ibrahimowicza. Fajnie, że wpadł sobie w jednej piątce. No to skoro mówiłem o brakach, to jeszcze póki bateria dogorywa, powiem Wam, jakich brakuje mi podstawowych kart. Jest to Simon Poulsen z Danii, Motta, Pazzini i Giovinco, czyli aż trzech Włochów, Luuk de Jong z Holandii, no i Milewski. No i proszę, tak się bałem, że mi braknie czasu, a tutaj jeszcze wystarczyło, żeby się poekscytować. Dobra, no to w takim razie kończę, bo to może jest tak, że to z pięć minut tak będzie migać. Kończymy sobie tą piękną kartą Zlatan Ibrahimowicz na masterku. Fantastyczne są te mastery, naprawdę. Gdyby nie to, że wpadł mi taki fantastyczny top master Ronaldo, to bym powiedział, że to są najpiękniejsze karty, ale w tamtych barwach chyba fiolet, srebro, naprawdę top master jednak mimo wszystko troszkę wyprzedził ma... Oj!
Zlatan poszedł spać. Wyprzedzają masterki, także masterki fantastyczne i, i tyle, no już więcej top masterów nie wyłowię, w tej pięćdziesiątce nie było, były dwa, więc nie mam co narzekać w setce. O właśnie, w sumie to mógłbym zrobić podsumowanie, podsumowanie i nie zrobię podsumowania pięćdziesiątki, tylko zrobię podsumowanie setki. W takim razie do następnego filmiku, który będzie filmem podsumowującym. Trzymajcie się i cześć!